No chodź, Basia, zaufaj mi, będzie dobrze. No nie wiem, moja stara sypialnia mi się podobała. To po co zmieniać? Uwierz mi, będziesz w szoku. Poczekaj chwilę, zaraz ci coś pokażę. Tutaj, tutaj.
Już chwila, chwila. Już to wstawiam. Czy tu może być?
Ken? A co ty tutaj robisz? Basia, to nie Ken, to Ben.
Siema, siema.
Pomoże nam dzisiaj złożyć i wnieść meble. Przecież to taki ciężar, same tego nie będziemy wnosić. No okej. Ale Amelia, co to są za meble? Nie uwierzysz, znalazłam super chiński sklep z meblami za grosze. Nie uwierzysz, ten zestaw kupiłam za połowę ceny. Ben, otwieraj paczkę i składaj meble.
Spoko loko, już się robi. Tylko co jest do czego? A gdzie jest instrukcja? Gdzieś tutaj powinna być. To do tego? O, bez instrukcji chyba sobie nie poradzę. Szafka jest. Gdzie jest ten element? No, to nie, to też nie. Toaletka też jest. Łóżko gotowe.
Ben, ale ty o czymś nie zapomniałeś? Te łóżko jest puste. Nie ma dna.
A no tak.
Amelia, czy ty jesteś pewna, że on nie ma nic wspólnego z Kenem? Barbie, jest jeszcze taka pościel, ale ten wzór mi się nie podoba. Mi się? Mi też się nie podoba. Mi się? To dobre dla dzieci.
O, misie, jakie słodkie! Tak uwielbiam misie. Moje ulubione maskotki.
Wiesz, gdzieś na wyprzedaży znalazłam taką pościel. W jednorożce jest taka słodka. No, takie łóżko to ja rozumiem.
No kochana, powiem ci, że przy takiej toaletce to mogłabym siedzieć cały dzień.
Nie może zabraknąć kwiatów. No, już jest pięknie. Co dalej, Amelia? Ben, możesz wnosić szafę!
Już się robi! Duża ta szafa! Nie za duża do tego pokoju!
Taram! Spójrz, Basia, to twoja nowa szafa! O ja, ale mega, ale mega, ale wielka, ale wielka! Hej, a kto to jest? To tylko manekin, nie zwracaj na to uwagi.
A w środku są też dla ciebie niespodzianki.
Widzisz, mówiłam ci, że te chińskie zestawy są super, a ty mi nie chciałaś wierzyć. Amelia, ty to masz jednak nosa do okazji.
Uwaga! Hops! Ej, jakie to duże w środku! Kierowniczko, otwarte!
Ojej, Amelia, jaka ona duża! A co jest w środku? Otwierajmy szybko, ja coś tam widzę! Basia, po kolei, zobacz, jaką masz słodką walizkę. Z serduszkiem. Zobacz, nawet się otwiera. O, a jaka słodka szafeczka! A szuflady jakie pojemne!
Fiu, fiu, fiu. Mógłbym tutaj zamieszkać. Jak nic.
Wow, jaka przestronna ta szafa! Zmieszczę tutaj wszystkie moje ciuszki. I ten napis, sweet. <laughs> Zobacz, tutaj masz półki na galanterię. Na torebki, okulary, buty. A tutaj jest miejsce na wieszaki. A właśnie, gdzie one są? Gdzieś tutaj były. O, już mam. Z kokardką. Różowe. Co mówisz? Amelia, zobacz, co znalazłam! Dobrze mówiłaś, są też dodatki. Ubrania też są. Wow, już mi się podobają. Basia, twoje pierwsze sukienki lądują w szafie. Te sukienki też są słodkie. Sporo tych sukienek. <laughs> Wow, Amelia, ale ten dres to jest mega! W moim ulubionym kolorze, żółtym. Ta szafa jest tak duża, że zmieści się jeszcze w nią bardzo dużo ciuszków. No ja myślę, bo mam tego sporo. A teraz chodźmy szybko, zobaczymy buty. Wow, które ci się najbardziej podobają, Amelia? Te wysokie fioletowe trampki są mega. A tobie, Basia? Mi te różowe koturny są takie sweet. <laughs> Spójrz, Basia, są jeszcze takie super torebki w twoim ulubionym kolorze, żółtym. Pasuje mi do stylizacji, prawda? A ta różowa kopertówka pasuje mi do bransoletki. Ciężki wybór. Barbie, a które okulary ładniejsze? Różowe? Czy niebieskie? Ty weź niebieskie, ja wezmę różowe. Wow, Amelia, nie wiedziałam, że taki ci super pokój wyjdzie. Ale to jeszcze nie koniec. Potrzebne ci jeszcze oczywiście lustro, bo w tej szafie nie było. I jeszcze sukienka wieczorowa. No. Amelia, a to się przyda? Pewnie! Na wyprzedaży znalazłam jeszcze taki ceramiczny zegarek. I jeszcze mój ulubiony kwiatek. Wydaje mi się, Basia, że skończyłyśmy.
Basia, zobacz, mam coś ciekawego dla ciebie. Misio.
Ojej, dziękuję. A to z jakiej okazji?
A wiesz, tak bez okazji. Słyszałem, że lubisz misie. Ja też zresztą lubię misie. Dobra, muszę iść. To cześć, dziewczyny.
Ładny ten miś. No, widzę, Basia, że masz nowego adoratora. To teraz na pewno pokój jest skończony.
Powiem ci, że miałaś rację, kupując te meble w chińskim sklepie. Ale to nie wszystko! Widziałam też mega zestaw do łazienki. Chciałabyś, żebym ci umeblowała łazienkę? Ekstra pomysł! Jeśli chcielibyście, żebyśmy umeblowały łazienkę z chińskich zestawów, to zostawcie 5000 łapek w górę pod tym filmem. Mam też pytanie dla osób, które bardzo uważnie oglądały nasz film. Napiszcie w komentarzu, co dostała Basia od Bena. Wiecie? Napiszcie też w komentarzu, czy podobała wam się szafa? No i jeszcze pozdrowienia! Pozdrawiam Tomasz Pleskot i jakaś tam alpaka. A ja pozdrawiam Roxana Pytlak i Marta Kozica. I pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Marivo. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa!
Pa, pa!